Czołgiem czołgiści, czołgistki, z tej strony Jacu i dzisiaj chcę wam pokazać bitwę, którą rozegrałem ja na obiekcie 907 na mapie lotnisko, która według mnie no jest fajnym wyciągiem. Tutaj z randomem nam już zaspoileruję na Manticorze. Zrobiliśmy fajny wyciąg. No i myślę, że bitewka całkiem fajna. Więc szybkie omówienie. Zestaw na klanówki, bo ja randomów dużo nie gram, chciałem 3000 DPG-ów tylko dobić. No i tutaj mamy ulepszone turbo, ulepszone wzmocnienie, różowy dosyłacz, ammo 22 zwykłe, 21 gold, 2 heki i duże zestawy racja. I tutaj można na razie przyspieszyć, bo co można tak naprawdę zagrać? No, Najnolem na mapie lotnisko. Wy może wiecie, ja do końca nie wiem. I zagrałem w sumie to trochę beznadziejnie na początku. Podjechałem, chciałem dać pechę w coś, nie dałem w nic, dałem jednak. No i tak sobie arta dała. No i tak sobie bitwa się toczyła się ogółem. No i widzimy tutaj, ja próbowałem coś na Manticore. Nie wiem, widzowie, czy można coś lepiej, coś gorzej. No ogólnie bardzo jest nielubiona. A tutaj laga chyba miałem i przez to tak mi do przodu jechało strasznie. No i jak na razie sobie siedzę tu na bizie, szukam jakiejś pestki. Coś może spotnąć tego dzika, co tam stał, Badgera. Nie ma nic, jest za to Manticore, który ciągle tu gra. No i próbuję teraz, przyjechałem. Myślałem, że da się zniszczyć te słupki, ale jednak nie, jest Manticore, jedna pestka. Szukam bicia kolejną, żeby dać, dałem blinda. No i no dalej coś trzeba spróbować. Nie widzę, dojeżdżam. Próbuję coś tu, bo TVP-ki tu grały. Jest TVP, ale dostałem od Fosza, więc szybka cofka. No nie najlepszy pik. No i teraz będzie, chwilę się schowam. Naprawiłem zbiorniki, bo ostatnio tu moja zmora podpały. I tu wyjeżdżam, bo myślę, czysto jest. Jest czysto. I nagle spot i grill. A na szczęście grill za zero dał. To było w ogóle magia świąt. No i grill dostał jeszcze blinda jednego.
Co można sobie powiedzieć o 907, kiedy jest taki nudniejszy może etap tej bitwy. O, tutaj Manticora na awku, co ciekawe. Więc bardzo łatwy damage. No, bardzo dobry DPM ma na pewno 907. Fajna penetracja na goldzie jest 330, więc wystarczająco. 320 średnich uszkodzeń. Ogólnie nie jest czołg najgorszy. W sensie no czołg jest dobry ogólnie. Tylko to działo ma trochę takie, że czasem nie lubi latać. No i tutaj się jeszcze nic nie zapowiedziało. A, mobilność git i pancerz bardzo trollowaty. Bardzo. Bardzo łatwo jest się odbić. O, tutaj McAfee wyskoczył. Już jesteśmy. Zobaczymy teraz. Podjeżdżam na tego TVP. Daję pechę, przyjąłem co prawda, ale ważne było, żeby go skończyć. I tam widzę kolejne TVP, karta strzeliła, batczatynka. Widzę Jocha. Chciałem dać pestkę, ale tutaj coś zawiodło. No i wycofuję się, żeby tu nie dostać. No i tutaj będziemy grać dalej. Coś będę próbował złapać raczej. Nie wiem, co to się stało wtedy. A, pamiętam, że w tej bitwie zaczął mi ping świrować. Widzicie, właśnie jest teraz, takie są momenty czerwonej kropki. I to jest te 100 i wtedy jest taki moment bez ruchu. Nie da się nic zrobić. O, widzicie, ścinki są. To nie FPO, nie FPS-y, tylko no były lagi. W takiej bitwie, kiedy trzeba było wyciągnąć DPG. No. Zobaczmy, że Trenor. Ale teraz nieprzyjemny etap dla oka. Przyspieszę to, żeby... Widzicie tutaj taki lag, że po prostu w skałę wjechałem. Ciągle ta czerwona kropka prześladuje. No ale mimo to jakoś tam da radę jechać. No i myślałem, że tutaj właśnie jakoś sobie fajnie na to zagram. No i daję pestkę. Niestety przyjąłem. No mówię, ta czerwona kropka ciągle dawała oznaki. Mam już tylko 111 HP i teraz za 0 wchodzi. Batchatynka nie daje damage'a. Internet teraz właśnie się ustabilizował. I co? Rotuję. Rotuję daleko. 6 do 9. Bitewka no, będzie raczej przegrana. Widzę TVP, który ma potężne crossy, więc trzeba go odeksportować. I ta pestka bardzo fajnie, że weszła. Bo mi lubią tak nie wchodzić. Jest 7 do 10 już. Zaraz nasze hateki też padną.
I teraz tutaj jadę do Manticory, bo zauważyłem, że ustawia się w rogu. Jest już 3 na 8. Już 3 na 7. Teraz ważne, żeby pestka weszła. Bardzo dobrze, nieprzemyślana pestka wchodzi. No i jest problem, bo nie ma bicia, a MX umiera. Goldzik załadowany. No zobaczymy, jak długo Uranium Eater da radę się przy życiu ostać. No i właśnie śpi. Ja i Manticora zostajemy na 6 czołgów. Ja mam 111 HP. No zobaczymy, jak to się potoczy. I tu ta pestka w Badgera. No, jeżeli chcesz dowiedzieć się, czy ona weszła, musisz zostawić w tej chwili lajka i subskrypcję. Masz na to 3 sekundy. 1, 2, 3. No to co, zostawiamy? Pestka weszła. Świetnie, że to weszło. I teraz czekamy na spota Manticory. Już tylko 2 na 5. Cofamy się. Besetka tyłem. Manticora kończy. I teraz ważne. Czy ktoś jeszcze wyjedzie bokiem? Czy trzeba będzie jednak coś zrobić, jakiś ruch? Drzewko złamane, ale chyba tutaj przeciwnicy nie są na tyle ogarnięci, żeby to wiedzieć, zauważyć. Czekamy, czekamy z Manticorą. Sobie pozwolę przyspieszyć. No i pojawia się bardzo zła informacja. Ktoś kapuje. No i o ile jedna osoba na kapie nie jest taka tragiczna, bo można spokojnie to jeszcze rozegrać. Tak, jeżeli ktoś, no właśnie, jeżeli ktoś dojedzie, będzie tragedia. Tragedia, przepraszam. No i teraz Manticora podjeżdża, ja też decyduję się, ale ktoś zjeżdża. Świetna informacja, mamy czas. I Manticora teraz spotuje dzika. Dzik nic nie daje. Ważne jest, żeby tutaj jeszcze jeden czołg oprócz dzika. O, jest grill na kapie. I teraz stoi open, ale fatalna pestka weszło. I daje w grilla. Trzeba zdekapować. Dzik jedzie na Manticorę. Wypadałoby jej pomóc. Ale mam bicie na grilla. Muszę skończyć grilla. Bo dzik ukrywał się pomiędzy jakimiś zaroślami. Na liczniku 4700 plus blind. Można by powiedzieć, że mam już 5000. Pojawia się Joch, na którego ładuję goldzika. Mierzę, mierzę, wchodzi. Teraz jest żarówka. Trzeba uniknąć pestki od arty, nawet odłamka, bo by było to tragiczna informacja.
I zniknęliśmy ze spota. Teraz będziemy grali na tego dzika. Manticora spróbuję go spotować. Ja daję pestkę. No i tak naprawdę jest wygrana bitwa. Jest, jest dzik. Będzie jechał, będzie jechał. Znalazłem przestrzał. Pestka oddana. Ósmy kill wpadł. 5300. Ponad już z blindem. No i lecimy po artę. Magiczny wyciąg, można by tak to nazwać. Tutaj Jacu Skibidi napisał na czacie What a Sigma. O, no what a Sigma, co tu mówić dużo. Klan Alt F4. Arta tam blinduje desperacko, ale ona nie wie, że to już po zawodach. Uranium Iter napisał: jak dużo damage'a? Ja 5-4K. No bo we wszedł blind. Napisał nice. Widać, że to prawdziwy Sigma. No i teraz Manticore spotuje Batchatynkę. Ja ładuję hejeczka, ale zmieniam na PCR-a. No i sobie niszczę Manticore. No i tak oto wyciąg 2 na 6 został zakończony. 111 damage'a ciągle. No piękna bitwa. Tak naprawdę nie można było sobie lepszej bitwy wymarzyć, jeżeli chodzi o wyciągnięcie takiej bitewki. Ci przeciwnicy nie byli jakimiś botami klan Munie, to chyba coś tam kojarzy ten klan. No ale niestety ulegli mocy potężnego Jacy. Ja wam dziękuję za ten materiał. Mam nadzieję, że wyciąg wam się podobał z Manticorą. No, muszę przyznać, że było lekkie spocenie. No i lajkujcie, subujcie po więcej takich materiałów. A wiadomo, kim jest Wojtek Gola. Pozdro.